Siemaneczko, z tej strony Ogień i to jest kolejny odcinek z Minecraft SkyWars. Jesteśmy na serwerze Citroxa, I P w opisie. No to wejdźmy już na rękę, żeby nie przedłużać. Okej, jesteśmy już na arence. Grałem kilka przed nagraniem i jakoś mi dobrze to nie wychodziło, więc teraz pewnie też dobrze nie pójdzie. No ale widzimy się, kiedy już będziemy spać. Okej, zostały już trzy sekundy i lecimy. Okej. Weźmy to. Sobie weźmy jej. Good Polish. Weźmy jeszcze stąd. To już mam. Co jest lepsze? Wezmę to. Sobie poukładam tak jak chcę. O, z racji tego, że mamy kilof. A kilof jest tu bardzo przydatny. Akurat na tej mapie. Wziął mi się idzie? Nie wiem, ale zatkam sobie cobblestone'em. <clears throat> Przepraszam. Wejdźmy na górę i przejdźmy do lewej wieżyczki. Czyli tu. A, a, spadam. Dobra. Klocuszek postawię. Idę. Klocek, idę. Zróbmy sobie tutaj taki, takie małe zabezpieczenie, żebyśmy nie spadli. Cześć! Ziomek. Trzy. Chować się. Okej. Jesteś tu. No siema. Co tam? Żyjesz sobie? To se żyj, mi nie przeszkadzasz. A z tego, że mam stałe śniegi. A smacznego. Mhm. Czy wkopię tam na niego? Wkopię się ci na mózg. Nala. Okej. Dobra, teraz już postaram się mówić normalnie. No bo e, mówiłem sepleniąc. Trochę takie dziwne było. Przynajmniej w moim wykonaniu. Idźmy na następną. Czy się jakiś człowieczek buduje? To mu na to nie pozwólmy. A. Teraz musi go trafić. Nie trafiłem go. Chyba, że go trafiłem. Zaraz się zobaczy. Nie, sam się zabił. Samobójcy ty jedne. Gdzie on jest? On jest chyba za tym. Przepraszam. Okej.
Teraz mam zamiar sobie nazbierać chyba cztery tysiące monet i kupić sobie wtedy Super V I P a i kupić od razu zarazem Super Skoczka, jak i Ninja. To będzie chyba najlepsze, a Ninja się bardzo przydaje. O, ziomuś, tu jest ziomuś. A, to już było przegrane. A nie, ziomuś się w ogóle klepać nie potrafił. O, i wygrałem arenkę. A myślałem, że nie wygram. Dobra. Mm. Tutaj chodźmy. Już tutaj już jest pięć osób. Znowu ta sama. No cóż. To widzimy się przy trzech sekundach czasu. Okej, zostały trzy sekundy czasu i już spadam. Zatkamy się. Czy ja wziąłem z tamtych skrzynek? Oto jest pytanie. Nie pamiętam. Fuk. Wejdźmy na tą skrzynkę i zobaczmy. Pozbierałem na szczęście. <clears throat> O. Aha. Ziomek jest na dole. To może ja szybko wezmę. Zadrewnuję się. Jej. Pójdę do tego zioma. Szybko. Raz, dwa, trzy. On jest tu? Nie, on się buduje w górę. Nie buduj się. Siema, ziomuś. Ha. A ty typie jeden. A. O! Ja mam śnieg. A ty śniegu nie masz. O, może. O! Łap śnieg. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Poleciał. To fajnie. Gdzie jest ziomuś? Tam jest ziomuś. I dyk. Ale fajny nick. Itk. Nie wiem, to może on coś tam robi z tym nickiem. Może to coś jest jego. Okej, pierwsza klepa tam widziana. W lewym dolnym luczku. Fuck. Tutaj się jakiś ziomuś chowa.
Weźmy sobie ten mieczyk, przełóżmy. Tak, żeby mi było akurat lepiej, gdyż to, że ja zaraz... No, niech wyjdzie na ten most i go zrzucę. Może sobie wodę wylejemy. Wodę. Okej. No, kurde. Nara, ziomek. mister Czymek nie żyje. Jej. Sklepałem go. Chociaż go nawet nie dotknąłem. Nie dotknąłem go, ale sklepałem. Nie ma to jak klepa. Nie wiem, gdzie to postawić. Zamiast tego bloka. O! Serio? Jakiś sojusz tu jest? Gdzie jest ten sojusz? Dobra, lećmy do niego. Taką wielkością. Taką prędkością. Że tak powiem. Pewnie nie pom- pewnie się będziecie mnie pytali, po co ja tu szedłem. Idę tu po to, żeby mu wylać lawę na główkę. Okej. Okay. No tak zapomniałem. Może zanim ziomuś jakiś do mnie tutaj przyjdzie, to ja zdążę to, to sobie zbić i sobie tutaj postawić lawę. Co? Fuck! To moja inteligencja. Siema. O. Idź tam. Nie!
Okej, to widzimy się na następnej arence. Okej, jesteśmy już na następnej. Muszę wyjść. Fuck. Fail. Znowu weszło do pustą. Wychodzimy. No, daj mi wyjść. Tutaj. Nie, nie udało się niestety. Tutaj. No fuck, znowu ten czas. Czekaj trzy sekundy i tutaj szybko. Okej, jesteśmy już na nas ostatniej arence. Ale super wymaga wymagający skin. A w końcu ja swojego też nie robiłem. Więc ja też nie byłem jakoś wymagany. Ja tylko go zmodyfikowałem. Z internetu ściągnięty klocek. Po co tam schodzić i marnować więcej klocków, jak można nie marnować żadnego? Logic. Tu. O! O ty typie. Cztery, trzy, tu. Yeah. Serio. No cóż, dzięki za oglądanie, no to narka.